Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza i dziś będzie kolejny film z cyklu Wybierz kartę. Dziś będziemy odpowiadać sobie na pytanie, do czego doprowadzi mnie moja obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. A także proszę Was, żebyście wybrali sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i z tej talii będziemy e, czytać odpowiedź właśnie na wyżej zadane pytanie. Także daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz zaczynamy. Jeżeli wybrałeś talię kart numer jeden, także zaczynamy czytanie dla Ciebie. Do czego doprowadzi Cię Twoja obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym? Jeżeli chodzi o kwestie materialne, tutaj mamy kartę ośmiu mieczy, także Wasza obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym doprowadzi Was do tego, że będziecie czuć jakieś ograniczenia. Pewnych kwestii życiowych nie będziecie mogli pokonać właśnie ze względu, jeżeli chodzi o kwestie materialne. Te ograniczenia będą tylko i wyłącznie w Waszych głowach. Jeżeli na przykład twierdzicie, że jeżeli chodzi o jakąś sytuację, że macie na przykład za mało pieniędzy, żeby to zrobić, to pamiętajcie, że to jest tylko w Waszych głowach. Musicie tak jakby bardziej wykazać się wiedzą, intelektem, żeby zarobić większą gotówkę, czy być może, żeby po prostu zainwestować pieniądze w jakąś rzecz. To wszystko, co dotyczy u Was kwestii materialnych, zawodowych, to wszystko po prostu siedzi w Waszych głowach. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, to, co dzieje się aktualnie w waszej sytuacji życiowej spowoduje, na przykład, jeżeli jesteście osobą samotną, ewidentnie będziecie osobą, która zwraca uwagę płci przeciwnej. Być może nie będziecie jeszcze w jakimś stałym związku, ale ewidentnie będziecie udzielać się towarzysko, będziecie działać na płeć przeciwną, staniecie się obiektem zainteresowania. Jeżeli chodzi o osoby w stałych związkach, mam wrażenie, że ta namiętność, to uczucie, które było na początku waszego związku, czy w sytuacjach, kiedy dopiero się poznawaliście, tak jakby na nowo wybuchnie i staniecie się dla siebie osobami ponownie bardzo atrakcyjnymi. Jeżeli chodzi o kwestie intelektualne, tutaj mamy króla monet. W kwestiach intelektualnych mam wrażenie, że bardzo wielu rzeczy się nauczycie. Jeżeli teraz macie takie sytuacje, które wymagają od Was podjęcia jakichś konkretnych decyzji, w najbliższym czasie okaże się, że to, co robicie teraz, to, czego uczycie się teraz, będzie taką podwaliną do tego, że zdobędziecie naprawdę duże doświadczenie życiowe i już zupełnie inaczej będziecie patrzeć na tak zwane problemy, które tak naprawdę nie są żadnymi problemami, tylko wyzwaniami, z którymi każdy z nas musi sobie po prostu dawać radę. A wy ewidentnie będziecie już na takim etapie pod względem intelektualnym, że tak naprawdę żaden problem nie będzie już dla was problemem, tylko właśnie takim wyzwaniem, które wy jak najbardziej pokonacie. Także teraz sprawdźmy, co tutaj jest dla drugiej grupy kart, drugiej talii kart. To teraz sprawdzamy drugą talię kart. Do czego doprowadzi Was obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. Do czego doprowadzi Was obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. Sprawdzamy, co tutaj karty pokażą.
Pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. Jeżeli chodzi o kwestie materialne, mamy tu rycerza mieczy. Mam wrażenie, że to, co się dzieje w waszej obecnej sytuacji życiowej, doprowadzi was do mm, tak jakby wyciągania informacji, które mogą wam się przydać, jeżeli chodzi o kwestie materialne czy też zawodowe. Może część z Was akurat będzie chciała w najbliższym czasie awansować właśnie z tego względu, żeby poprawić swoją sytuację materialną. Tutaj karta nie pokazuje stricte kwestii zawodowych czy też materialnych, ale mam wrażenie, to co dzieje się teraz w waszej sytuacji, czy też materialnej, czy też zawodowej, doprowadzi was do tego, że będziecie tak jakby mieć uszy szeroko otwarte po to, żeby właśnie usłyszeć być może właśnie o jakimś nowym sposobie zarabiania pieniędzy. Być może też będziecie szukać nowej pracy albo właśnie po to, żeby mieć jakieś takie zasoby, które spowodują to, że to, co wiecie na obecną chwilę, w przyszłości wykaże, spowoduje to, że w jakiś tam sposób wasza sytuacja materialna zacznie się poprawiać. Jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, mamy tutaj kartę cesarzowej, a także jeżeli chodzi na przykład o osoby samotne, wasza obecna sytuacja doprowadzi Was do tego, jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, że w najbliższym czasie być może zawrzecie jakiś związek małżeński. Osoby samotne mogą właśnie spotkać tą jedyną. Osoby w związkach, czy też osoby samotne też mogą jak najbardziej spodziewać się tutaj dziecka. Także jeżeli nie planujecie, to proponuję uważać. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, też tak jak mówiłam, albo wy jako kobieta poczujecie się na nowo docenione, poczujecie się tą właśnie taką cesarzową w waszym związku. Jeżeli właśnie nie ma, jesteście w związku nieformalnym, może się wydarzyć, że Wasz związek przejdzie na wyższy level, czy to właśnie zaręczyny, czy jeżeli chodzi o, o ślub urzędowy. Jeżeli tutaj popatrzymy na kwestie intelektualne, tutaj mamy kartę dziesiątki buław. Mam wrażenie, że to, co teraz dzieje się w waszym życiu, sprawi, że w przyszłości poczujecie, że braliście tak na siebie zbyt wiele spraw. Być może zbyt wielu osobom chcieliście w jakiś sposób pomóc. Być może non-stop o czymś myśleliście, gdzie tak naprawdę nie powinniście zaprzątać swojej głowy pewnymi problemami, czy też sprawa, sprawami, bo to sprawi, że poczujecie się troszeczkę przytłoczeni. Będzie tego wszystkiego po prostu za dużo. Także kochani, też musicie pamiętać o tym, żeby nie brać na siebie więcej, aniżeli jesteście w stanie udźwignąć, czy to fizycznie, czy to też tak, jeżeli chodzi o kwestie intelektualne, na przykład jeżeli macie um, u siebie w otoczeniu taką osobę, która wiecznie wam o czymś mówi, wiecznie wam mówi o jakichś problemach, to też starajcie się unikać takich osób, z tego względu, że później to wszystko odbije się na waszym um, intelekcie, na waszym właśnie psychice, na tym samopoczuciu, żebyście mieli taką śwież, świeżą głowę, a nie non-stop myśleli o czymś, czego tak co tak naprawdę nie dotyczy waszej osoby. Także teraz może spójrzmy w talię numer trzy, co tutaj karty Wam pokazują. Talia numer trzy. Do czego doprowadzi Was obecna sytuacja życiowa pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. Pod względem materialnym, emocjonalnym i intelektualnym. Ok, jeżeli chodzi o Was, kochani, przede wszystkim to, co dzieje się w Waszym życiu w obecnej chwili, może sprawić, że w najbliższym czasie możecie poczuć się oszukani, właśnie jeżeli chodzi o kwestie materialne. Czy to na przykład jeżeli chodzi o nową pracę, nie do końca może być tak, jak ktoś Wam obiecywał. Jeżeli na przykład ktoś poprosi Was o jakąś pożyczkę, to też nie do końca może tak szybko ją oddać, jeżeli chodzi o te pieniądze. Tutaj też może być taka kwestia, że po prostu jeżeli będzie cokolwiek dotyczyło kwestii zawodowo-materialnych, jeżeli ktoś Wam będzie obiecywał tak zwane gruszki na wierzbie, nie do końca musicie w to wierzyć. Nie wszystko to, co się wydaje na początku takie fajne, w dłuższej historii możecie się poczuć oszukani, że ktoś nie mówił Wam całej prawdy. I jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne, tu mamy kartę dziewięciu buław. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi nawet o osoby w związkach, które dopiero zaczynają poznawać tą drugą osobę, mam wrażenie, że odpuścicie sobie tą osobę albo odpuścicie po prostu zabieganie, bo być może akurat to Wy jesteście taką osobą, która bardzo zabiega, stara się, pracuje nad związkiem. W najbliższej przyszłości po prostu sobie to wszystko odpuścicie. Jeżeli chodzi o osoby w związkach, to też może być taka sytuacja, że po prostu nie będziecie się starać o waszą partnerkę czy też partnera, tak jakbyście w najbliższym czasie nie mieli, nie mieli ochoty zabiegać o tą drugą osobę, jakbyście nie mieli ochoty um, dalej pracować nad tym związkiem. Um, tutaj taki będzie ogólny zastój u Was, jeżeli chodzi o kwestie emocjonalne. Jeżeli chodzi o kwestie intelektualne, to mamy kartę głupca. Także dla niektórych osób ta karta może wskazywać jakąś nową drogę, nową naukę, czy to chodzi o języki obce, czy może będziecie po prostu się doszkalać, albo też właśnie, bo karta głupca to jest karta początkowa, to jest karta z numerem zero, a także to, co teraz robicie, doprowadzi Was do tego, że w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o kwestie intelektualne, poczujecie, że zaczynacie coś zupełnie nowego. Może tak też się wydarzyć właśnie taka sytuacja, że, po, że poczujecie się na przykład, tak jak tutaj mamy kartę piątki mieczy, oszukani jak dzieci. To będziecie mieć w głowie, że to, co się wydarzyło kiedyś, a to, co się dzieje teraz, że w tamtym czasie byliście po prostu jak dzieci, że daliście się zwieść. Także ja bym tutaj Wam radziła, że zanim podejmiecie jakąkolwiek decyzję, a cokolwiek wydarzy się w Waszym życiu, żebyście po prostu kilkanaście razy zastanowili się nad daną kwestią.
A także to tyle, jeżeli chodzi o trzecią grupę kart. Mam nadzieję, że ten film będzie rezonował z częścią osób, która mnie ogląda. Także dziękuję bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!